Siemano, siemano! Słuchajcie, dzisiaj Loncinek pięćset pięćdziesiąt XWolf na mały tripek. Udostępniony przez najlepszego importera Benyko Polska. No, fajnie się zachowuje to zawieszenie, pomimo że tutaj mamy normalne olejowe, tak, amortyzatory. No i tak do siedemdziesięciu na godzinę, nawet siedemdziesiąt pięć. Tak się fajnie bez problemu rozpędza. Bo musicie wiedzieć, że tutaj mamy czterdzieści sześć koników z haczykiem. No także jest czym przycisnąć, tak? No, czterdzieści sześć koników i pięćdziesiąt trzy niutki. Oczywiście światełko od Loncina. Pięknie to świeci. Bardzo ładny kład. No i jak zawsze wykonanie Made by Loncin, słuchajcie, tutaj wszystko jest fajnie spasowane. Zobaczcie, takie dziury, osiemdziesiąt na godzinę, bez problemu, tak?
No, pięćsetka, ale się ładnie spiera, tak? Hamulce też spokojnie dają radę. Teraz zrobimy małego stopa. No, ładnie ta pięćsetka idzie. Całkiem żwawo. A? Aż się kółka tylnie uślizgują. Ale piękne.
Gulasz biega!
Ładne, nie?
Gulasz biega!
<laughs> No, gulasz.
Bardzo stabilnie i bardzo przewidywalnie się prowadzi. To jest akurat wersja odblokowana. A pod moim ciężarem to tak dziewięćdziesiąt cztery, czasami tam było dziewięćdziesiąt sześć. Podejrzewam, że u lżejszych to i ponad setka będzie, tak? <laughs> No, ale ważny jest ten moment od dołu, że tak dość fajnie to idzie. Także na pierwszego kłada jak najbardziej, albo na pierwszego i ostatniego, jeśli ktoś nie, nie ma potrzeb, żeby jeździć jakimiś tysiącami, tak? Macie wspomaganie kierownicy oczywiście w nim. No czuć tego buta, czuć! No jego zaleta też, że jest lekki, tak? trzysta czterdzieści pięć kilo netto i pięćdziesiąt trzy niuty, no. No, teraz zmiana warty na chwilę, to wam pokażę, jak to się z tyłu prezentuje. No, bo w Loncinie macie, wszystko macie w ledzie, tak? Nie ma żadnych żarówek, wszystko jest w ledzie. No, ładnie ten tylny pasek wygląda. No. Ładnie tu świeci. No, tak jak już mówiłem, aluminiowe felgi macie w komplecie, full ledowe lampy, oczywiście hak, wyciągarka, wspomaganie kierownicy, kolorowy licznik. No i najnowsza, najświeższa cena. Mamy końcówkę października dwa dwa pięć. Tak. Yy, mamy cenę, słuchajcie, w promce jest za, no zgadnijcie. Tak, dwadzieścia sześć tysięcy brutto. Duża niespodzianka, duża obniżka ceny. Także zapraszam was do salonu.
Czy dla dziewczyny, czy dla większego chłopaka. Fajna maszyna, żeby za zacząć swoją historię. Posłuchamy, co Wojtuś ma do powiedzenia. Jak, Wojtuś?
Proszę?
Jak się jeździ?
Nie no, super. Super, on się naprawdę fajnie trzyma i zaskakująco dobrze idzie.
No. Zaskakująco dobrze, nie? Do siedemdziesięciu na godzinę uważam, że się super rozpędza.
Zaskakująco, no.
No wiadomo, że to nie fałka. Ale jak na pierwszego kłada, to uważam, że dla ludzi będzie jak najbardziej, tak?
No nie, tysiąc to nie jest, ale to naprawdę fajnie idzie i, i przyzwoicie się trzyma, nawet na asfalcie.
Nie, no tysiąc wiadomo, to... to... Tak, tak, tak. Mimo że nie jest jakiś bardzo szeroki, tak?
Nie jest, właśnie nie jest jakiś duży, ciężki, a trzyma się całkiem fajnie.
No. No i słuchajcie, oczywiście wszystko jest tutaj full ledzie, tak jak wam mówiłem. W Loncinie nie znajdziecie żadnej żarówki. Wszystko jest w ledzie, tak? No i słuchajcie, cena na koniec października dwa dwa pięć mamy teraz dwadzieścia sześć tysięcy złotych brutto ją. Tak, były obniżki i to dość mocne obniżki. Także zapraszam do salonów, zapraszam do siebie, są takie sztuki na miejscu. Tak jak wam mówiłem, kolorowy licznik, wyciągarka, wspomaganie kierownicy. Oczywiście napęd na cztery koła, bloka-, blokada przedniego mostu. Wszystko macie w komplecie. No ładnie się to prezentuje. Wojtek, moim zdaniem się super on prowadzi. Jak na klasę pięćset, naprawdę.
Super.
Jestem ciekawy, bo niedługo wychodzi właśnie pięćsetka jeszcze krótka. Zobaczymy, jak ona się będzie prowadzić.
No też jestem ciekaw, ale tu jestem pozytywnie zaskoczony.
No. No wiesz, w dwie osoby można jechać też, tak?
No tak. Niby maluszek, niby maluszek, ale
No i będzie ekonomiczny. On będzie gdzieś osiem dziewięć litrów on będzie gdzieś palił, tak?
no.
No i wiesz, no na gotowo, no nic tutaj, nic dodać, nic ująć, tak?
No tak, no zawsze można dołożyć jakieś wyposażenie, bo to zawsze można, ale tu na start jest coś, można jeździć.
Tak, tak. Tak, tak, oczywiście, że tak.
To już można po prostu siadać i jeździć.
Tak. Także jak ktoś chętny, to zapraszam do siebie.
I jeszcze jedno. On naprawdę ma fajny dźwięk.
Tak, tak.
Naprawdę taki...
Daj mu gazu. Czekajcie, wyłączę.
Nie wiem, czy to kamera odda.
Dodaj mu troszeczkę, ja zobaczę z tyłu. No. <laughs> No fajnie to idzie, nie?
No.
I przyjemnie się jeździ. Kurczę, taka, taka mała droga, a tyle samochodów jeździ, nie?
To szczerze, idzie
Ale słuchaj, on ma czterdzieści sześć koni, jest najmocniejszy w klasie pięćset, pięćset, tak?
i no.
pięćdziesiąt trzy niutonometry i ta lekka waga, te trzysta czterdzieści pięć kilo, też się w nim czuje, tak? Jest taki, taki rześki jest, nie? Taki i jest do siedemdziesięciu bez problemów ładnie przyspiesza, tak?
Tak? Nie no, ale wiesz, jadę za tobą tysiącem.
Tak, tak.
I
No nie czuję, żebym ci gdzieś uciekał bardzo, nie?
no ale, ale z drugiej strony też to nie jest tak, rozumiesz, że ja się nudzę z tyłu.
No, no, no tak, tak.
No.
Ale nie będę zawali drogą, przynajmniej, tak?
Nie, nie, w grupie będziesz jechał, będziesz jechał razem ze wszystkimi.
Nawet jakbyś bym jechał z tysiącami, tak? No to też jest plus.
No zawsze w grupie będzie wariat, który by uciekł, ale, ale to nie, nie o tym mówimy.
No wiadomo, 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 wiadomo.
W grupie, która jedzie właśnie rekreacyjnie, tak jak ostatnio byliśmy, to śmiało.
Tak, tak. No mamy jeden schowek z tyłu, tutaj mamy schowek wodoodporny, można wrzucić portfel, komórkę, tak? No to są takie plusy tego. Ale na pewno tak jak tutaj Wojtek mówi, no nie będziecie zawali drogami na drodze, tak? Że będziecie... Nie! Tysiąc wiadomo, pojedzie szybciej, tak? Szybciej się złoży czy coś, no ale... Ale tym też będziecie się fajnie bawić. No i... Po drugie to jest połowa ceny tysiąca, tak?
No tak.
To jest... Ej, no słuchajcie, no to też jest argument, tak?
No tak, no jakby były w tej samej, jakby był w tej, były w tej samej cenie, no to jednak wolę tysiąca, no ale
Tak. Zobacz, wiadomo, ale jak są dwie osoby, to kupują dwa. I też się bawią, jeżdżą, tak? Bo to najnowsza cena dwadzieścia sześć tysięcy brutto, no to to już jest, no już jest kozacka cena, tak?
no to jest dobra.
Zakłada w pełni wyposażonego. Zobaczcie, teraz sobie ruszę z zera i zobaczcie sobie, jak on przyspiesza. Jesteśmy tylko na tylne buty, czyli tylko na tył. Zobaczcie. Zobaczcie, już jest pięćdziesiąt. No, tak jak mówiłem, do siedemdziesięciu. Momentalnie przyspiesza. Mega plus tego, tego kłada, naprawdę. Naprawdę bardzo przyjemnie się prowadzi. I tak jak rozmawiałem tu z kolegą Wojtkiem, nie będziecie odstawać. No wiadomo, na prostych was pogubi, tak? Tyś, klasa tysiąc. Ale w pięćsetkach będziecie rządzić. Całkiem przyjemna niedziela jesienna.
Fajnie tak pojeździć, potestować sobie sprzęciki. Jeszcze raz dziękuję Beneco Polska za udostępnienie egzemplarza. Także ja się z wami żegnam. Do następnego. I Loncin pięćset pięćdziesiąt XWolf też się z wami żegna. Zapraszam na następny odcinek. Trzymajcie się, cześć. Hejka.